Mwamba to byłby wariant siłowy.
Ach, tak. Dzisiaj wyjdziecie do szkoły, jaka będzie wycieczka? A skąd mam wiedzieć?
To jakby chciał ten rewolwer dawać razem ze swoimi piłkarzami i na wziąć pod uwagę
Jaka wycieczka, to może mam taką nadzieję, że do Fikolandu. A ja mam taką nadzieję, że nie. Ja mam taką nadzieję, że do kina.
Igor Szczepeta. Skoncentrowany Pepe Reina.
<laughs> W kinie jest teraz mecz.
Sekundy po tym rzucie wolnym, bez względu na to, co się stanie, chyba będzie ostatni gwizdek arbitra.
Nie da się nic skowlać. Skowlać dla ciebie chyba.
Broni Reina, ale jeszcze nie koniec.
O, czytałem, co jest w naszym długopisie i się nie kłóćcie.
Jeszcze jest
Na pewno i pojedziemy do skateparku.
dośrodkowania i gwizdek arbitra.
Do parku, do szkoły, do Kopytkowa.
Strzał Petrowa. Wydawało się, że będzie szukał tutaj dolnej części bramki nad murem.
Nie? Czytałem i pojedziemy do ZOO. Będzie fajna wycieczka szkolna do ZOO.
Głowa na pewno bardzo emocjonująca, z dobrym otwarciem później niezłą poprawką wykonania
O, no to fajnie. No to co? Musimy chyba iść, nie?
dzięki bramce Patryka Bellamiego, piłkarza Liverpoolu.
No chyba tak, jak do szkoły. Chociaż plecak mamy, nie? No. Mamo, zawieziesz nas swoim autobusem? To jest właśnie jest przy naszym przystanku. Bieg, jak tylko można. Możemy się tylko pojawić w tym, co tylko można.
Podoba mi się, bo to Rio Torres uspokaja, a zobaczył, że za dużo tutaj jest takich sytuacji zapalnych.
Bieg.
Chciał podciągnąć. Jest teraz przerwa, dobry moment do tego, żeby ochłonąć i resetować te emocje.
Rio Cocker tu jeszcze szukał chyba części kwadratu, bo tam wyraźnie
To nie jest bieg, tylko iście.
Paula zachował
Ech. No tak.
Zobaczymy.
Ale zwyczajnie nie można pójść do autobusu.
Powie
Można, chcę iść do pięknego autobusu. W ogóle autobusu naszej mamy.
Blok, bardzo ładne wyciągnięty tak jak keeperem, nie zdążył Lager, Thompson nie nawet szans.
Chodźmy już. Tudu! O, już niedługo odjeżdża. <laughs> Jak wycieczka, to wchodźcie.
Hummelsa
Idziemy. Zawiozę was od razu do szkoły, a pana od razu do...
ułatwił sobie właśnie tym przyjęciem oddanie strzału.
Od razu... Weźcie lepiej wasz plecak. Właśnie bierzemy.
sytuacji z linią krwią.
Onom.
Bellamy Grimas.
Wchodzę. Wchodzę, ja też. I pamiętajcie, dzisiaj,
Można powiedzieć, że bardzo
jutro w szkole będzie wasz bal.
komu
Ciąte. Ciąte hoko.
Emocje w drugiej połowie gwarantowane.
O już.
Zostawimy Państwa ze statystykami. Za kilkanaście minut. Do usłyszenia.
Dzień dobry. Proszę wychodzić. Plecaki tutaj zostawiamy. I proszę się świetnie bawić w naszym nowym, świetnym zoo. Co?
O, już.
Jak tam było u Bartka?
Nie ma nic takiego w tym zoo, ale proszę oglądać zwierzątka.
Mati, teraz to kolacja. Mati, nie szantażuj mnie w ten sposób, synu.
Możecie iść gdzie chcecie.
Mateuszek.
Najpierw pójdę do klatki tygry.
Okej, zrobiłeś to, co chciałeś.
Wow, ale piękny tygrys. Trzeba go chyba widzieć z bliska.
Najpierw był Bartek od ciebie drugą, potem ty byłeś u mnie, a teraz będziesz płakał, bo nie mam siły gadać w grę planszową.
Z tego bliska tego tygrysa to nigdy bym nie widziała. O, a z Matiem to by było fajniej.
Co? Mati, no proszę cię.
O, co jest?
Twoje zachowanie to jest szantaż.
Trzeba by było. Ja pójdę może do...
Będziesz poczuła się podła.
Zobaczymy zwierzęta.
No tak.
Bo ja pójdę do ptaka będę.
Tak, ale przychodzisz i jak mówisz, że nie mam ochoty, to zaczynasz płakać.
Nie do jednorożca. Którego tu wybrać? O, wszystkie są
Ja w grę planszową, a Mati płacze.
w tej samej klatce. No to ja bym może wybiorę do patrzenia wszystkie. <laughs> To są takie piękne, zostawiam tylko wybrać.
O! Mati, nie może być tak, że coś jest nie po twojej myśli, to zaczynasz łzy w oczach i płakać.
No. Ja chętnie, o już mam, ja chętnie przeczytam.
Co na kolację? Ja nie jestem głodna już.
Ja chętnie pójdę do...
To chociaż pół bułki proszę.
O, geparda.
Pół bułki. Lena też kanapkę. Wędlinką.
Ciągle będę szedł
Lena chciała kanapkę z wędliną. Mati pół bułki to chociaż zjadł. Umyj ręce, synu, znowu wyprawiasz dostałeś, nie? No.
Wow, ale piękny. Stać mi się chce, jak go widzę. Piękny jest po prostu. Trzeba go tylko widzieć i widzieć. Wow, te wszystkie jednorożce są piękne jak nie wiem co. Ty. To ja te.
Mati, mam babci drewnianki.
Po. Do. Ptaszka Maringo. Wow, ale piękny ten ptak. Ja chętnie pójdę do żyrafy. Ja chętnie pójdę do słonia. Właśnie. Wszyscy gdzieś poszli. Ja nigdzie nie idę, dzisiaj mam wolne. Fiata fajnie. Ja dzisiaj nie mogę iść, bo jestem chora. Wow!
My co robimy? Chętnie sobie bym pospała. Ja też. La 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 li. To piękny mi się zawsze. Wow, nie ma nic takiego jak autobus. Oj, niech będzie. Tu, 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 tu. O, nie, chyba nikogo nie ma.
Promocyjnej ofercie. Zaoszczędź nawet do 12 000 złotych. Zapraszamy do salonów Suzuki. Ubezpiecz samochód, wejdź na axadirect.pl, samodzielnie oblicz składkę i kup polisę. Dostaniesz aż 20% zniżki za to, że jesteś online. AXADirect.pl. Dobrze pomyślany ubezpieczenia.
Lenka.
Zdjęcie o nie.
Skąd się biorą problemy sklew intymnych? Bakterii sosu mlekowego jest za mało i w ich miejsce pojawiają się bakterie niepożądane. Jak sobie z tym poradzić? Stosować Iladian. Który dostarcza potrzebnych bakterii odpowiedzialnych za zdrowie intymne. Iladian jako jedyny zawiera aż 6 miliardów zespecjalizowanych bakterii.
O, proszę pani, stop, stop.
Laktoferynę, wspomagającą ich namnażanie, a także likopen, podnoszący odporność sklew intymnych na przyszłość.
Ja też. Proszę pani, stop.
Już tak?
Iladian. Zapomnij o problemach intymnych.
Tak, nie zmęczałam.
Iladian rekomendowany przez ginekolog.pl.
Na, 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 na.